Grota Mleczna w Betlejem skrywa starożytną tajemnicę, otoczoną wiarą i mistycyzmem. Mówi się, że kiedy Maria i Józef uciekali do Egiptu, znaleźli schronienie w tej jaskini, aby nakarmić małego Jezusa. To właśnie tam, w świętej ciszy kamieni, kropla mleka matki upadła, zamieniając skałę w biały proszek, delikatny jak mąka. Od tamtej pory miejsce to emanuje aurą cudów. Mówi się, że ci, którzy tu się modlą, prosząc Boga za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny, odczuwają łaskę dotykającą ich serc. Ale są też tacy, którzy wierzą, że grota skrywa coś więcej, niebiański ślad, który przeczy czasowi i rozumowi. W Grocie Mlecznej tajemnica splata się z wiarą w odwiecznym rytuale, który wymyka się upływowi czasu. Mówi się, że kobiety, które cierpią z powodu niepłodności, przybywają tutaj, gdzie pobielone kamienie jakby dotknięte świętym śladem rozpadają się w delikatny proszek, przypominający mleko. Z oddaniem mieszają ten blady pył z wodą i piją, wierząc w boską interwencję. Opowieści świadczą o beznadziejnych kobietach, które poczęły po swojej wizycie w grocie. Czy to tylko legenda? A może w cieniu tej jaskini kryje się niewidzialna łaska, którą tylko wiara może dostrzec? Grota Mleczna, otulona ciszą i czcią, jest sanktuarium poświęconym Matce Bożej z Nazaretu, gdzie tajemnica macierzyństwa splata się z wiarą. Strzeżona przez Franciszkanów, ta wapienna jaskinia skrywa wieki historii i sekretów, które rozbrzmiewają wśród pielgrzymów przybywających w poszukiwaniu cudów. Tam, w świętym półmroku, wierni szepczą modlitwy, prosząc Maryję o łaski związane z płodnością, zdrowiem matek i dobrobytem rodzin. Wielu wierzy, że delikatny biały pył pokrywający grotę posiada moc wykraczającą poza ludzkie zrozumienie, boski ślad, ukryte błogosławieństwo. Legendy opowiadają o kobietach, które, dotknięte wiarą, widziały, jak niemożliwe staje się rzeczywistością. Co tak naprawdę kryją te blade kamienie? Zwykłe naturalne formacje czy ślady czegoś większego, czegoś, co wymyka się granikom rozumu? W dawnych czasach pielgrzymi przybywali do Groty Mlecznej w poszukiwaniu czegoś więcej niż tylko relikwii, szukali znaku, odpowiedzi. Mieszali drobne fragmenty białych skał z wodą i pili, uczestnicząc w cichym rytuale wiary i nadziei, wierząc w moc sakramentu niewidzialnego dla oczu, ale odczuwanego w duszy. Jaskinia, z jej skromnym ołtarzem i religijnymi ikonami, zachowuje atmosferę tajemnicy i oddania. Jej ściany noszą ślady czasu, pokryte inskrypcjami i modlitwami pozostawionymi przez pokolenia wiernych. Każde wyryte imię, każda wyszeptana prośba wydają się rozbrzmiewać w przestrzeni jako żywe świadectwo tego, że tam, wśród cieni i światła przenikającego przez szczeliny, wciąż trwa coś świętego. Dziś, pod opieką Franciszkanów, grota nadal jest schronieniem dla tych, którzy szukają błogosławieństwa i ochrony.
Jej powiązanie z klasztorem i kaplicą czyni ją miejscem spotkania pielgrzymów różnych wyznań, wszystkich połączonych pragnieniem dotknięcia boskości. Betlejem, ze swoją bazyliką Narodzenia i innymi świętymi miejscami, jest miastem zawieszonym między przeszłością a wiecznością. A Grota Mleczna, owiana historią i wiarą, skrywa tajemnice, które mogą zrozumieć tylko ci, którzy naprawdę wierzą. Ci, którzy wchodzą do Groty Mlecznej, często opisują niewytłumaczalne uczucie, głęboką harmonię, niemal tak, jakby sam czas zwalniał wewnątrz jaskini. Niektórzy mówią, że powietrze w tym miejscu nosi niewidzialną obecność, święty ślad przenikający wapienne ściany. Wierni, poruszeni wiarą i tajemnicą tego miejsca, zbierają niewielkie ilości pyłu odpadającego ze skał. Wierzy się, że przynosi on błogosławieństwa, zwłaszcza tym, którzy pragną poczęcia, chroniąc matki i dzieci jeszcze przed ich narodzinami. Ale Grota Mleczna to nie tylko miejsce kultu, to portal do przeszłości, punkt spotkania boskiego i ludzkiego. Otoczona innymi duchowymi punktami Betlejem, jak Bazylika Narodzenia, pozostaje wpleciona w historię, legendy i świadectwa, które, z pokolenia na pokolenie, wzmacniają jej aurę tajemnicy i cudu. Grota Mleczna nadal przyciąga pielgrzymów z całego świata, każdy z nich przynosząc własną modlitwę, ciche życzenie lub serce pełne nadziei. Tym, co czyni to miejsce wyjątkowym, nie jest tylko jego związek ze świętą rodziną, ale niewytłumaczalna atmosfera pokoju, która otacza tych, którzy przekraczają jego wąskie wejście. Mówi się, że jeśli pozostanie się tam przez chwilę, można poczuć coś więcej niż to, co widzialne, otulającą obecność, jakby echa przeszłości wciąż rozbrzmiewały w białych wapiennych ścianach. Wielu, którzy przybywają w poszukiwaniu cudu, twierdzi, że opuszcza to miejsce odmienionymi, czy to przez otrzymaną łaskę, czy przez odnowienie swojej wiary. Na przestrzeni wieków miejsce to było chronione i pielęgnowane, stając się sanktuarium, gdzie matki modlą się za swoje dzieci, kobiety szukają błogosławieństwa macierzyństwa, a całe rodziny znajdują ukojenie w obliczu życiowych niepewności. Płonące wokół ołtarza świece rzucają miękkie cienie na dawne inskrypcje na ścianach, przypominając wszystkim, że tam, pomiędzy śladami czasu i wiary, wciąż zapisują się historie oddania. Ale czy to tylko miejsce pamięci i modlitwy? Czy Grota Mleczna skrywa tajemnice, które nie zostały jeszcze w pełni odkryte? To pytanie, na które mogą próbować odpowiedzieć jedynie ci, którzy odwiedzą to miejsce i poczują na własnej skórze tajemnicę unoszącą się nad tym ukrytym sanktuarium w Betlejem. Betlejem, miasto, gdzie sakrum spotyka się z doczesnością, kryje nie tylko Bazylikę Narodzenia, ale także tajemniczą Grotę Mleczną, schronienie wiary i oddania. Gdy brukowane uliczki Betlejem rozbrzmiewają echem dawnych historii, to właśnie w tej cichej jaskini wiele kobiet odnajduje nadzieję, wierząc w moc niewidzialnego cudu, lecz odczuwanego w każdym ziarnie białego pyłu, który osypuje się ze ścian.
W sercu Betlejem, gdzie historia splata się z wiarą, jaskinia staje się czymś więcej niż tylko schronieniem, zamienia się w miejsce refleksji i duchowego odrodzenia. Kobiety, które tam przybywają, często szukając pocieszenia i siły, czują się otoczone tajemniczą obecnością, która łączy je z czymś większym, czymś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Każdy kamień, który tworzy ściany jaskini, nosi w sobie wieki tradycji, świadcząc o chwilach modlitwy, żalu, a przede wszystkim nadziei. W miarę jak słońce zachodzi, a cienie zaczynają przejmować kontrolę nad krajobrazem, atmosfera wewnątrz jaskini staje się jeszcze bardziej naładowana znaczeniem. Ciche szmery modlitw mieszają się z dźwiękiem wiatru, który przechodzi przez szczeliny skał, tworząc poczucie spokoju, które otacza wszystkich obecnych. Niewidzialny cud, którego wielu szuka, dostrzegany jest nie tylko w małych rzeczach, ale w samej istocie tego miejsca, odbiciu duchowej siły, która utrzymuje żywe wspomnienia dawnych podróży wiary. W każdej modlitwie, w każdym westchnieniu kobiety znajdują nie tylko pocieszenie, ale także odnowione poczucie celu. Wierzą, że dzięki tej cichej wierze mogą pokonać trudności życia i iść naprzód z odwagą niezbędną do stawienia czoła temu, co nadchodzi. I tak jaskinia betlejemska wciąż pozostaje latarnią nadziei, oświetlając dusze tych, którzy szukają nie tylko uzdrowienia fizycznego, ale wewnętrznego pokoju, który płynie z niezachwianej wiary w niewidzialny cud. W miarę jak czas mija, coraz więcej kobiet przybywa do tej świętej jaskini, szukając pocieszenia wśród trudów codziennego życia. Niektóre przychodzą z bagażem przeszłości, z bólem, który jeszcze nie został uleczony, inne z nadzieją, że ich modlitwy zostaną wysłuchane. Każda z nich wnosi ze sobą coś wyjątkowego, swoje własne przeżycia, troski i marzenia, które stają się częścią tej mistycznej atmosfery, którą odczuwają wszyscy obecni. W miarę jak noc zapada, jaskinia staje się miejscem ciszy, w której każdy dźwięk staje się głęboko znaczący. Szept modlitw, drżenie rąk, a także głęboka koncentracja na duchowym poszukiwaniach tworzą przestrzeń, w której każda osoba może poczuć się bezpieczna i zrozumiana. Nikt nie jest tam sam, bo w tej przestrzeni wspólnej wiary każdy znajduje wsparcie i poczucie przynależności. W ciągu tych kilku minut, kiedy czas zdaje się zatrzymać, wiele kobiet doświadcza uczucia obecności czegoś większego. Czegoś, co nie można uchwycić oczami, ale można poczuć sercem. To moment, w którym zrozumienie tajemnicy wiary staje się bardziej namacalne, a poczucie pokoju ogarnia duszę. W tej cichej jaskini, otoczonej historią i duchową mocą, każdy odnajduje odrobinę nadziei, która daje siłę do dalszej drogi.